Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj to będą ulubieńcy, ulubieńcy powiedzmy ostatnich dwóch miesięcy. I zacznę tradycyjnie od pielęgnacji twarzy. I chciałabym Wam pokazać w pierwszej kolejności kosmetyk, który otrzymałam z pudełeczka Love Lula. I to jest miniaturka kremu FOM London. I to dokładnie nazywa się Antioxidant Hydra Plump and Firm Cream. Słuchajcie, mam tutaj malutkie opakowanie 15 ml, ale pełne opakowanie ma oczywiście 50 i jest w takiej buteleczce z pompką, a tutaj mam taki po prostu odkręcany słoiczek. Słuchajcie, to jest bardzo fajny krem, jest lekki, ale jednocześnie jest treściwy, jest bardzo fajnie nawilżający i ja go stosuję czasami na noc, czasami na dzień i sprawdza się i tak, i tak bardzo dobrze. Myślę, że nadawałby się do każdego rodzaju skóry. Słuchajcie, dlaczego mi ten krem urzekł? Po pierwsze chodzi mi o zapach, może nie tyle, że po pierwsze, ale zapach jest bardzo fajny, bo to jest taki ziołowy, troszeczkę jakby anyżowy, trudno jest mi ten zapach określić. Jest dosyć intensywny, ale on nie jest drażniący, przynajmniej dla mnie. Natomiast jeśli chodzi o działanie tego kremu, to muszę Wam powiedzieć, że pomimo swojej lekkości jest to krem bardzo silnie działający, silnie nawilżający i on rzeczywiście tą skórę jak gdyby tak napompowuje od środka. Dzięki temu ta skóra wygląda po prostu taka zdrowsza, taka żywsza i naprawdę taka bardziej zadbana. Także mi się ten krem sprawdza i na dzień, i na noc i tak jak mówię, myślę, że będzie dobry dla każdego rodzaju skóry. Także ja Wam ten kremik naprawdę serdecznie polecam, chociaż no muszę powiedzieć, że jest to krem drogi, bo pełne opakowanie kosztuje chyba, o ile mnie pamięć nie myli, coś koło 40 funtów, ale wiecie co, ja za tyle to Wam go nie polecam, ale myślę, że może on czasami się pojawi w jakiejś promocji, nie wiem, może się pojawi w TK Maxie. Jeżeli tak, to miejcie oko na ten krem i <clears throat> w ogóle na tą firmę, bo mi się wydaje, że warto, bo naprawdę fajny skład, fajne działanie i naprawdę bardzo dobry kosmetyk. Następna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to jest tonik z kwasem migdałowym NOREL, Dr. Wilsz. Słuchajcie, muszę się tutaj troszeczkę rozgadać, bo nie umiem tego powiedzieć w dwóch zdaniach. O tym toniku mówiłam Wam już kilka razy. To jest tonik na bazie kwasu migdałowego. On ma taką półpłynną, żelową konsystencję, którą ja nakładam ten tonik nie na wacik, tylko jedną pompkę rozprowadzam po całej twarzy i czekam, aż się wchłonie. Słuchajcie, ten tonik, jeszcze tutaj jest dosłownie odrobina. Ja ten tonik już używam od ponad roku. To jest po prostu jeden z tych kosmetyków, który się chyba nigdy nie kończy. I co Wam chciałam powiedzieć?
Tego typu kosmetyki, mam wrażenie, że właśnie kosmetyki z kwasami, czy na przykład z witaminą C, tego typu kosmetyki, to widzimy ich działanie, jak zaczynamy ich używać, a potem jak gdyby tego działania już nie widać. I nie chcę przez to powiedzieć, że te kosmetyki przestają działać, albo że też nasza skóra się w jakiś tam sposób do tego przyzwyczaja. Nie. Po prostu one doprowadzają naszą skórę do jakiegoś tam stopnia doskonałości i po pewnym czasie my się do tego stopnia doskonałości przyzwyczajamy i nie widzimy już jak gdyby dalszych efektów działania. I dopiero zauważamy te efekty działania, jak już nam się ten kosmetyk, dajmy na to, zakończy, przestaniemy go używać i wtedy widzimy, że coś z tą skórą zaczyna się dziać niedobrego. I wiecie co, ja również jak zaczęłam używać ten tonik z tym kwasem migdałowym, to widziałam, że on działa, a potem już przez cały czas to tak jakby nie wiedziałam, czy on działa, czy nie działa, ale no, chcę Wam powiedzieć, że przez ten ostatni rok, tak jak, no ja generalnie nie mam problemów z wypryskami, no mam skórę suchą i wiadomo, że na takiej skórze wypryski pojawiają się rzadko. Oczywiście nie jest to reguła, bo skóry suche również mogą cierpieć na trądzik i tego typu rzeczy, ale generalnie skóra sucha nie ma tendencji do zapychania się, więc nie pojawiają się na niej wypryski. Ale mi od zawsze pojawiały się tacy, wiecie, comiesięczni goście. Jeden, dwa wypryski gdzieś tutaj na linii szczęki, z reguły były to duże wypryski, bolące i ciężko się gojące. I tak jak pamięcią sięgam, to przez ostatni rok ja naprawdę nie pamiętam, czy miałam w ogóle jakiegokolwiek takiego comiesięcznego gościa. Wydaje mi się, że nie, albo przynajmniej było to tak dawno, że tego nie pamiętam. I przez cały czas myślałam, że to może jest całość mojej pielęgnacji, no generalnie dużo tych kosmetyków używam i oczyszczam twarz i nawilżam, więc może po prostu tak działa ta cała moja pielęgnacja, że te wypryski się nie pokazują. Ale ponieważ ten tonik używam już od ponad roku, tutaj co prawda nie ma takiej informacji, ile od otwarcia ten produkt możemy używać, ale wiecie co, no ponad rok to już jest naprawdę długo i postanowiłam, że ten tonik, no muszę jakoś się streszczać i go po prostu szybciej wykończyć. A od kilku miesięcy borykam się z takimi wypryskami na dekolcie. Na dekolcie dosłownie kilka, ale pod linią biustu, po prostu tam, gdzie się kończy stanik, pod stanikiem, pod biustem mam wypryski, których nie potrafię się pozbyć. Nie są to takie typowe pryszcze, które wychodzą, wiecie co, to są takie grudki, które siedzą pod skórą i nie pomaga na nie ani żaden peeling, żadne kremy, nic, po prostu one tam są, one mnie w żaden sposób nie bolą, nie szczypią, ale nie chcą jak gdyby zejść i nieestetycznie to wygląda i mnie to po prostu denerwuje. I postanowiłam, że spróbuję ten tonik po prostu zastosować na tamte partie ciała i zaczęłam jedną pompkę, tak jak używam na twarz, a drugą pompkę rozsmarowałam sobie na cały dekolt, na biust i pod biustem. Czekałam, aż to się wchłonie przez kilka chwil i później nakładałam krem. I słuchajcie, nie chcę Wam kłamać, nie chcę Wam zmyślać, ale to była dosłownie kwestia dni. Ja po kilku dniach już widziałam, że te wypryski się chowają. W tej chwili po wypryskach nie ma już nic, one są zupełnie jakby płaskie, gładkie, niewyczuwalne pod palcami. Zostały jedynie po nich ślady, które myślę, że po kilku tygodniach również znikną. I dlatego wiem, że to ten właśnie tonik migdałowy w ten sposób działa, że on odczyszcza skórę i powoduje, że goją nam się wszystkie rzeczy, nie wyskakują nowe. Także ja Wam naprawdę gorąco ten tonik polecam, bo nawet jeżeli nie sprawdzi Wam się do twarzy, to może Wam się sprawdzić na każde inne partie ciała, gdzie macie na przykład jakieś problematyczne takie miejsca, gdzie może się pojawiają jakieś wypryski, jakaś wysypka, jakieś, nie wiem, uczulenie, podrażnienie. Spróbujcie sobie zastosować ten kosmetyk, bo ja uważam, że on naprawdę działa i to działa błyskawicznie, bo ja, tak jak mówię, widziałam już różnicę nawet po kilku dniach. I tak jak myślałam wcześniej, że już więcej tego toniku nie zakupię, bo się po prostu nim znudziłam przez ponad rok używania, tak teraz wiem, że na pewno zakupię następne opakowanie. Jak tylko będę w Polsce, to myślę, że sobie go z Polski przywiozę. Dziewczyny mieszkające w Anglii, ten tonik jest również dostępny na eBay. Co prawda on kosztuje trochę więcej, ale mimo wszystko uważam, że warto, bo to jest kosmetyk naprawdę niesamowicie wydajny i polecam go Wam po raz kolejny, ale już nie tylko jako kosmetyk do twarzy, ale w ogóle kosmetyk do ciała, na jakiekolwiek takie problematyczne miejsca. Myślę, że Wam się sprawdzi. Następny kosmetyk już też, o którym Wam mówiłam chyba dwa razy, i to jest ta maseczka z Innisfree na bazie wina. Słuchajcie, naprawdę mi się bardzo fajnie sprawdza ten kosmetyk. To jest taka maska całonocna, bardzo fajna konsystencja, bo to jest taki autentycznie sztywny taki żel. Podoba mi się już podczas aplikacji, bo ona daje niesamowite ochłodzenie na twarzy. To jest taka ulga właśnie wieczorem, szczególnie teraz, kiedy już no, zaczyna się robić coraz cieplej. Nie wiem, czy zimą by się dobrze sprawdza ten kosmetyk, ale teraz właśnie na wiosnę, lato uważam, że jest rewelacyjny i stosuję go mniej więcej 3-4 razy w tygodniu i z każdym razem widzę, że ta skóra robi się coraz lepsza, taka rano po prostu jest bardziej wypoczęta, bardziej wygładzona, lekko rozjaśniona, fajnie nawilżona. Naprawdę świetny kosmetyk i to jest duże opakowanie, także starczy na ładnych parę miesięcy, także Wam go naprawdę również serdecznie polecam. I słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy. Teraz chciałabym Wam pokazać z kolorówki. Chciałabym Wam pokazać takie dwa duety, które używam non-stop po prostu przez ostatnie 2 miesiące. I pierwszy <laughs> duet to jest, słuchajcie, ten krem z BB z missha i do tego ten puder z Yves Rocher. Świetnie mi się sprawdza ta kombinacja. Krem z missha uważam, że naprawdę zasługuje na swoją renomę. Wiem, że mówiłyście, nie każdemu się sprawdza. Tak, wiadomo, jest tak z każdym kosmetykiem, u jednego coś się będzie sprawdzać, u drugiego nie. U mnie ten krem się sprawdza świetnie, bardzo ładnie wygląda na twarzy, bo jest taki niewidoczny, a jednak fajnie ujednolica ten kolor cery i takie daje delikatne krycie.
Dzięki temu, że ma bardzo fajny skład, dużo ma różnych wyciągów, on jednocześnie jest to jako kosmetyk pielęgnacyjny, fajnie skórę nawilża, utrzymuje się rzeczywiście przez cały dzień. Nie zauważyłam, żeby mi się w jakichś tam miejscach ścierał. On jeżeli zanika w ciągu dnia, jeżeli się ściera, to robi to bardzo równomiernie, także nie mamy żadnych takich gołych, wiecie, placków na twarzy, czy w okolicach nosa, czy brody. Naprawdę bardzo fajny kosmetyk. Cieszę się, że kupiłam i myślę, że jak skończę sobie to małe opakowanie, to zakupię sobie pełne, bo naprawdę mi się świetnie sprawdza. Podoba mi się też, jak ten kolor się fajnie dopasowuje, pomimo że po wyciśnięciu z tubki on jest, wydaje się, że jest taki szaro-beżowy, ale mimo wszystko on się bardzo fajnie do cery dopasowuje. I razem z tą Misshą używam tego pudru z Yves Rocher, który też już Wam kiedyś pokazywałam. Naprawdę bardzo mi się podoba ten puder, to jest puder sypki, ja go mam w odcieniu Rose. Ja dopiero po jakimś czasie się zorientowałam, że mam go w odcieniu Rose, bo ja go dostałam jako taki, wiecie, darmowy prezent, no prezent do zamówienia, także tam nie było do wyboru opcji kolorystycznej, ale potem zauważyłam, że są też różne inne kolory, ale mi ten Rose bardzo fajnie odpowiada, pomimo że on ma takie lekko jak gdyby różowe podtony, ale on dzięki tym podtonom fajnie skórę tak rozjaśnia, dodaje jej życia i rzeczywiście jest na skórze mało widoczny albo nawet niewidoczny. To nie jest typowo puder matujący, raczej bym powiedziała, że jest to puder wykańczający. <laughs> I naprawdę bardzo fajnie wygląda, fajnie współpracuje z tym kremem BB czy z jakimkolwiek innym, ale tak jak mówię, to duo stosowałam najczęściej. A drugie duo, jakie stosowałam najczęściej, to słuchajcie, nie wiem, czy też tak macie, że czasami kupujecie jakiś kosmetyk, używacie go tam raz czy drugi i stwierdzacie, że a właściwie nie wiecie, czy wy to lubicie, czy nie lubicie, co to właściwie ma być. I u mnie też się tak czasami zdarza i to dotyczy tego kremu CC ze Stila. Robiłam Wam test na kanale tego kremu i właściwie to moje zdanie się na temat tego kosmetyku nie zmieniło. Uważam, że jest niewarty swojej oryginalnej ceny i tak naprawdę na pierwszy rzut oka wydaje się, że nie robi na twarzy nic. Natomiast po dłuższym stosowaniu zauważyłam, że naprawdę świetnie wyglądają na nim minerały, dużo dłużej się utrzymują, dają lepsze krycie, ta skóra rzeczywiście jest lekko wygładzona. Niby on jest na twarzy niewidoczny, ale w jakiś dziwny sposób on tą twarz, tą skórę jednak wygładza, ten kolor jak gdyby ujednolica. Też daje takie fajne półmatowe, półsatynowe wykończenie. Dzięki temu nawet nałożony na krem z filtrem powoduje, że wszystko jakby robi się takie mniej błyszczące, ale nie do końca matowe i naprawdę świetnie współpracuje właśnie z tymi minerałami. Także dla mnie to był też taki duet, że tak powiem, na co dzień i myślę, że jak ten krem mi się skończy, to będę za nim tęsknić. Nie wiem, czy kupię następne opakowanie, bo nie wiem, czy uda mi się go po prostu kupić znowu w tak dobrej cenie, bo te 20 parę funtów, które on tam kosztuje na truskawce, to bym w życiu za niego nie dała, ale tak jak mówiłam już Wam w teście, ja go kupiłam za 3,99 w outlecie i myślę, że za taką cenę to jest warto sobie ten kosmetyk kupić i go wypróbować. U mnie sprawdza się świetnie właśnie razem z tymi minerałami, także Jeżeli znajdziecie go gdzieś w rozsądnej cenie, to polecam, może Wam też się sprawdzi właśnie w duecie z jakimś tam innym kosmetykiem, czy może z podkładem, czy właśnie z minerałami. I jeszcze jeden kosmetyk do makijażu, to jest również Stila i to jest ten błyszczyk, pomadka w płynie. To się niby nazywa lip gloss, ale dla mnie to jest pomadka, bo on daje dużo większe krycie i dużo więcej koloru niż zwykły błyszczyk. Ja go mam w tej chwili na ustach. Słuchajcie, świetny to jest kosmetyk, bo nie dość, że on jest bardzo komfortowy w noszeniu, on fajnie usta nawilża, ale jest też przy tym bardzo trwały. Jak na błyszczyk, to on się naprawdę utrzymuje przez wiele godzin. Nawet po zjedzeniu znika jak gdyby ten błysk z ust, a kolor wciąż pozostaje. Podoba mi się konsystencja tej pomadki, bo jest taka jakby troszeczkę gumowa, ona się tak w dziwny sposób przykleja do ust. Dzięki temu bardzo łatwo się to na ustach rozprowadza i bardzo fajnie, naturalnie wygląda. Kolor też jest taki nieoczywisty. Jaki ja mam kolor? To jest 06 Nude. I słuchajcie, to jest też taki kolor nieoczywisty, bo wszystko zależy od światła. On czasami jest bardziej różowy, czasami jest bardziej brzoskwiniowy, ale bardzo fajnie współgra z moją karnacją i naprawdę sprawdza mi się przy wielu makijażach, także też dla mnie taki kosmetyk codzienny. Dalej chciałam Wam pokazać kosmetyk do włosów. Jest to również malutkie opakowanie, które otrzymałam w pudełeczku Lovelula i to jest John Masters Organic Citrus and Neroli Detangler. To jest coś takiego. No niestety mam tylko malutkie opakowanie 30 ml, ale już Wam mówię, że rozważam zakup pełnego opakowania. Niestety jest to produkt dosyć drogi. Pełne opakowanie chyba 170 ml, o ile mi pamięć nie myli, kosztuje chyba 17 funtów. No ale teraz do końca miesiąca jest te 20% zniżki z tego pudełka Lovelula, więc się zastanawiam, czy nie zakupić. Od razu Wam powiem, że nie używałam ja tego kosmetyku, bo ja detanglera ani żadnej takiej tego typu odżywki nie potrzebuję, z racji tego, że moje włosy są proste, płaskie, cienkie i krótkie, dlatego ja zupełnie innych kosmetyków do włosów używam. Natomiast używałam go na włosach córki. Moja córka ma włosy takie nie do końca proste, nie do końca kręcone, bardzo cienkie, ale przy tym bardzo takie puszące się, plączące się. Ciężko się to w ogóle czesze, bo te włosy po prostu latają na wszystkie strony. I słuchajcie, ja to zastosowałam tak jak tutaj producent mówi, że można to zastosować jako normalną odżywkę do włosów albo taką odżywkę bez spłukiwania. I ja to zastosowałam rzeczywiście bez spłukiwania. Nałożyłam niewielką ilość już na takie, wiecie, wytarte włosy ręcznikiem. Słuchajcie, jak pięknie jej się włosy potem układały i to przez kilka dni. Te włosy się przestały puszyć, były takie fajne, jedwabiste, ale przy czym nie były w ogóle obciążone, nie były takie, wiecie, przetłuszczone, tylko właśnie takie gładkie, jedwabiste, ładnie się rozczesywały, ale też one bardzo ładnie się układały i ten efekt utrzymywał się nie tylko przez jeden dzień, ale przez kilka dni, bo ja jej włosy myję tylko co kilka dni, wiadomo, to jest, ona ma tylko 8 lat, jeszcze się tak nie poci, te włosy się nie brudzą, więc nie ma potrzeby mycia częściej, ale jeżeli macie, aha, jeszcze też Wam powiem, że to jest bardzo fajny, naturalny skład, dlatego zdecydowałam się właśnie wypróbować ten kosmetyk na niej, bo tutaj nie ma silikonów, nie ma żadnych takich, wiecie, chemicznych dodatków, tylko naprawdę bardzo fajny, naturalny skład, więc stwierdziłam, że nie zaszkodzi, a może pomóc i rzeczywiście uważam, że jest to rewelacyjny kosmetyk. Słuchajcie, jeżeli macie takie włosy właśnie mocno wysuszone, puszące się, które trudno jest ujarzmić, to myślę, że ten kosmetyk się u Was sprawdzi i tak samo myślę, że sprawdzi się właśnie u dzieci, dlatego że ma bardzo fajny, naturalny skład. Zapach jest taki lekko ziołowo-cytrusowy, ale on nie jest bardzo intensywny, nie utrzymuje się długo na włosach, przez co nie jest właśnie bardzo drażniący, jakiś męczący, tylko taki przyjemny, lekko orzeźwiający. Naprawdę bardzo fajny kosmetyk. Wiem, że kosztuje niemało, ale ja myślę, że jako taka odżywka, którą się zostawia na włosach, przez co zakładamy jej zdecydowanie mniej, to myślę, że takie pełne opakowanie tego kosmetyku naprawdę wystarczy na kilka ładnych miesięcy. Także zastanawiam się, tak jak mówię, nad tym, żeby zakupić pełne opakowanie właśnie ze względu na nią, bo widzę, że działa i naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Następna rzecz, jaką chcę Wam pokazać, to jest ten Seche Vite Top Coat. Słuchajcie, wszyscy już o nim wiedzą, tylko nie ja. Ostatnio jak Wam go pokazywałam w holu, to też mówiłam, że wszyscy o tym wiedzą, tylko nie ja. Słuchajcie, zakupiłam mniej więcej miesiąc temu i od miesiąca używam. I mam wrażenie, że w ogóle, nie wiem, że straciłam kilka lat swojego życia, nie używając tego top coatu. To jest rewelacyjny produkt. Nie dość, że powoduje, że lakier bardzo szybko schnie, nie tylko schnie, ale w ogóle twardnieje bardzo szybko, to również bardzo mocno przedłuża jakby trwałość tego lakieru. U mnie po 2 dniach lakier przeważnie odpryskuje, nieważne co robię. Z tym Seche Vitem wytrzymuję 4 do 5 dni, także dla mnie to jest rewelacja, wiecie, no ja dużo robię w domu, też mam miękkie paznokcie, dlatego u mnie lakiery do paznokci nie trzymają się zbyt długo, ale tutaj no widzę ten efekt tej długotrwałości, ale też podoba mi się to, że ten cały proces, wiecie, malowania paznokci jest bardzo mocno przyspieszony przez to, że właśnie on powoduje, że ten lakier się bardzo szybko twardnieje. Zawsze jak maluję paznokcie wieczorem, zawsze kładę się do łóżka, rano wstaję, zawsze mam odciśniętą poduszkę na lakierze do paznokci, także na pewno znacie to uczucie, wiecie, jakie to jest frustrujące. Od kiedy zaczęłam stosować ten Seche Vite, to naprawdę ten problem zniknął, także naprawdę świetny kosmetyk i gorąco Wam polecam. Podlinkuję Wam na dole, jeżeli znajdę jakiś link, gdzie go można kupić. Ja go kupiłam na eBay, ale ja myślę, że to jest produkt taki na tyle popularny, że można go znaleźć w większości sklepów. Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o kosmetyki. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że znalazłam ostatnio dwie strony internetowe, blogi. Jedna to jest strona, a jeden to jest blog. Jedna strona angielskojęzyczna i to jest Beautiful with Brains, czy coś takiego, oczywiście podlinkuję Wam to na dole. To jest strona angielskojęzyczna, która naprawdę zawiera niesamowitą ilość informacji na temat składów kosmetyków, na temat różnego zastosowania kosmetyków, ale druga strona to jest Arsenic Makeup i to już jest polski blog.
Prowadzony przez dziewczynę, która jest kosmetologiem bądź też studentką kosmetologii. I ona, słuchajcie, to jest tak niesamowita kopalnia wiedzy ten blog, że to się w głowie nie mieści. Tam jest tak niesamowita ilość informacji na temat właśnie składów, na temat... Są też recenzje kosmetyków, ale ona nawet jak robi recenzję kosmetyku, to robi to zupełnie pod innym kątem. Ona bardzo dokładnie analizuje skład, przy czym to się bardzo fajnie czyta, nie jest to nudne. Ona w ogóle od takiej strony chemicznej bardzo często podaje informacje. Są tam na przykład artykuły, jak działa kwas hialuronowy, jak działają innego rodzaju kwasy. Ona nawet tam podaje wzory chemiczne, ale to wszystko jest tak, słuchajcie, podane w taki fajny, przejrzysty i zrozumiały sposób, że nawet dla laika, który zielonego pojęcia nie ma po prostu o chemii, to się bardzo fajnie czyta i naprawdę tam można znaleźć bardzo dużo informacji na takie konkretne, wiecie, zagadnienia, jeśli chodzi o kosmetykę. Także ja Wam również ten blog podlinkuję na dole, naprawdę warto poświęcić czas i sobie troszeczkę tam poczytać, bo naprawdę można się wielu rzeczy dowiedzieć. I ostatnia rzecz, już taka zupełnie niekosmetyczna, to jest, słuchajcie, herbata. Herbata Lipton i to jest White Tea with Raspberry. Ja tą herbatę kupiłam w polskim sklepie, więc na pewno wiem, że jest w Polsce również dostępna. No jest niesamowita. Ja kiedyś miałam już białą herbatę, chyba taką zwykłą białą i pamiętam, że mi nie smakowała, bo smakowała po prostu sianem i nigdy więcej białej herbaty nie kupiłam. Ale tutaj ta herbata właśnie z tą maliną, no ma tak fajny, orzeźwiający smak, tego siana w ogóle tam nie czuć. Ta malina jest, ale ona nie jest kwaśna, to nie jest taka typowo kwaśna, owocowa herbata, tylko to jest taki fajny, malinowy posmak, niesamowicie orzeźwiająca jest ta herbata. To już jest moje chyba trzecie opakowanie, ja non-stop po prostu piję i naprawdę polecam, jak gdzieś Wam się rzuci w sklepie, to spróbujcie, bo jest świetna, jest tak smaczna i tak orzeźwiająca. Można pić i na ciepło, i na zimno, wiecie, teraz latem naprawdę jako fajny napój, czy nawet dodać sobie to do tego jakąś, nie wiem, czy cytrynę, czy sok. Naprawdę świetna, polecam Wam, bardzo mi smakuje. Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o moich ulubieńców ostatnich 2 miesięcy. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i być może dałam Wam inspirację do używania jakichś tam kosmetyków. Dajcie znać, co było Waszymi ulubieńcami w ostatnim czasie, a tymczasem życzę Wam już miłego dnia i zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych filmów. Cześć!